Witam na moim kanale. Dzisiaj z rana idziemy na mały spacerek. Zimno jak nie wiem co, ale idziemy się przejść. Trochę będzie trzęsło. Poszukamy puszek. Kilka już jest. Idziemy zobaczyć, co tu ciekawego. Dziury jak były, tak były. Zimno. Taka mgła jest lekko. Dawno takiego filmu nie było, ale w podsumowaniu powiem wam co i jak. Zapalniczka? Nie. Idziemy w jedno miejsce zobaczyć, a później w drugie. Mam na sobie kurtkę zimową, bo kurczę zimno. Z 5 stopni chyba jest. W domu będę, to sprawdzę, ale nie jest za ciepło. Widzicie, kałuża musi być zawsze. No ale to polna droga taka jest. Co się dziwić. A idziemy tam dalej zobaczyć. O, pan ślimak jeszcze jest. Ale już kończy się wszystko. Zaczyna się zimowo. Idziemy tu zobaczyć, gdzie zawsze wychodzi trochę miedzi. Jest śmietnik.
Drewno. Klin drewniany. Jest śmietnik zrobiony przez działkowców. Widzicie, w takich gruzach można trafić złom. Dziwne, bo puszek nie ma, no ale zimno jest. Ludzie przestali pić. A słyszycie, sam nosem pociągam tyle. Tak jest zimno. Idziemy zobaczyć, co tu ciekawego działkowcy wyrzucili. Jakieś kwiatuszki. Taki się to robi. No, tu nieraz wychodzi miedziucha. Dzisiaj nie widzę nic tu takiego. No. A tu jest wysypisko działkowców. Puszka jest. To weźmiemy. Tu są te działki. I tu jest właśnie ich wysypisko. A się to robi. Jabłuszka. Kompostownik sobie zrobili taki. Tam dalej to jest gruz. Ale tu taki jest syf na gałęzie, na jakieś odpady. Na gruz też. No i cóż. I tacy muszą być ludzie.
Chociaż tą czarną ziemię w tej kostce chciałem wziąć. Ale to same korzenie są. No, chociaż jedna puszka jest. Puszki zbieram, bo w grudniu będę miał chyba wolne na święta i to coś czuję, że trochę tego wolnego będzie. A pieniądze skąd? Pieniądze same się nie stworzą. Kwiatuszki. To chyba winogrono. No tak to jest, jak ludzie wyrzucają wszystko. Miłego dnia wam życzę.